Pamiętacie te czasy, kiedy Dead Space uważany był za najstraszniejszą grę na świecie, albo przynajmniej za dobry horror? A zdajecie sobie sprawę, że od tego czasu minęła już ponad dekada? Dziś mało kto wspomina o tej serii, ale kiedyś robiła furorę. O ile grę uwielbiam, o tyle nigdy nie uważałem jej za dobrego przedstawiciela wirtualnej grozy. Wręcz przeciwnie, Dead Space jest dla mnie ikoną słabego action horroru, który pomimo niesamowitego klimatu straszy głównie wyskakującymi zza rogu maszkarami. I robi to co chwilę. Twórcy Martwej Przestrzeni nie znali umierów w jumpscenkach. Tu nekromorf z szybu wentylacyjnego, za chwilę nekrus zza winkla, 2 minuty później stwór wyskakuje z podłogi i tak przez całą długość gry. Nie muszę chyba mówić, że takie zabiegi straszą co najwyżej horrorowych nowicjuszy. Jeden z odcinków Anatomii Horroru poświęciłem jumpscare'om i za główny przykład słabego wykorzystania tej formy posłużył mi właśnie Dead Space. Później doczekaliśmy się dwójki, dłuższej, większej, bardziej zróżnicowanej pod każdym względem, ale również bardziej zorientowanej na akcję. Tu już mogliśmy doświadczyć pierwszych żali ze strony graczy. Mimo wszystko, społeczność jednak przyjęła dwójkę ciepło. Znowu moim zdaniem była ona lepsza pod niemalże każdym względem niż swój pierwowzór, a na aspekt straszenia nawet nie zwracałem uwagi. Dlaczego? Tak jak powiedziałem na samym początku, tytuł ze stajni Electronic Arts nigdy nie był dla mnie wybitnym horrorem, był za to świetnym akcyjniakiem w klimatach grozy i bardzo brakuje mi dziś gier tego typu. Jedną z ostatnich produkcji Visceral Games przed jego zamknięciem był Dead Space 3 z 2013 roku. Gra, na którą wylało się wiadro pomyj, sprzedaż była mało zadowalająca, a przyszłość marki do dziś stoi pod wielkim znakiem zapytania. Czy trójka jest naprawdę tak zła, jak to próbuje przedstawić większość graczy? No właśnie nie, to nadal słaby horror, ale bardzo dobra gra akcji. Nie tak dobra jak dwójka, ale w dalszym ciągu dobra. Jeśli ktoś faktycznie uważał ten cykl za straszną grę, to może być zawiedziony, ale jeśli tak jak ja grałeś w Martwą Przestrzeń głównie dla akcji, warto dać trójce szansę. Mnie gra z jakichś powodów ominęła na premierę, za to niedawno ograłem ją w koopie z kolegą, którego z tego miejsca pozdrawiam. Także mówię z góry, tytuł będę oceniał z perspektywy grania w trybie kooperacji. No i o ile przeważnie gram w gry na normalu, to bawiąc się w koopie zazwyczaj podbijamy sobie poziom trudności na możliwie jak najwyższy. Nie inaczej zrobiliśmy tutaj. Kolejną sprawą jest to, że grając z kimś, na ogół ja jak i mój kompan mamy totalnie gdzieś fabułę. Dead Space 3 jest jedną z tych gier, więc z góry muszę was przeprosić, jednak ten aspekt poza wprowadzeniem pominiemy. Postaram się również pominąć szczegóły fabularne poprzedniej odsłony, będzie więc bardzo krótko i zwięźle. Po wydarzeniach z dwójki Isaac Clarke i Ellie Langford zostali parą. Rozstali się jednak przez ciężkie problemy psychiczne głównego protagonisty, który to obecnie mieszka w swoim apartamencie na Księżycu. Depresyjne perypetie samotnego Isaaca zostają przerwane przez dwóch mało przyjaźnie nastawionych panów, chcących wysłać bohatera na kolejną misję ściśle związaną z markerem i nekromorfami. Misję, która jest już w toku i zaginęła na niej Ellie. Postawiony przed propozycją nie do odrzucenia Clarke łapie za broń i rusza na ratunek byłej ukochanej w kolejnej samobójczej misji. Tym razem celem jest ogarnięta wieczną zimą planeta Tau Volantis. Tak rozpoczyna się Dead Space 3. Jak wspomniałem wcześniej, historii komentować nie będę, bo się na niej nie skupialiśmy. Mogę za to pochwalić jedną rzecz.
Zazwyczaj trzecioosobowe gry akcji, w których można ogrywać razem główną fabułę, już domyślnie oferują nam pomocnika bota jako towarzysza. Gears of War, Resident Evil 5, 6 czy Revelations 2 albo nawet Kane Lynch. Tutaj grając w singlu faktycznie gramy sami, a w multi nasz towarzysz wciela się w Johna Carvera, jednego z tych, którzy wyciągali nas z apartamentu. Carver uczestniczy w wielu cutscenkach, a nawet ma kilka własnych, oryginalnych momentów. Miło, że mimo wszystko twórcy chcieli zachować klimat grozy dla preferujących samotną rozgrywkę i nie wrzucili tego koopa na siłę. No dobrze, zakładam, że wiecie, czym jest Dead Space i jak się w to gra, więc nie będziemy się powtarzać i omówimy główne cechy szczególne części trzeciej. A zaczniemy od tego, co pierwsze rzuca się w oczy – system strzelania. O ile poprzednie części naśladowały pod tym względem czwartego Residenta, o tyle Dead Space 3 z uwagi na większą ilość akcji jest bardziej standardowym trzecioosobowym shooterem z celownikiem na środku ekranu. Osobiście jakoś za tym poprzednim stylem nie tęskniłem. Druga najważniejsza rzecz to lokacja. Co bardzo mi imponuje, to fakt, że każda martwa przestrzeń rozgrywa się w zupełnie innym środowisku. Najpierw silnie inspirowany obcym statek USG Ishimura, później stacja kosmiczna Titan Station, a teraz zlodowaciała planeta Tau Volantis. W odróżnieniu od poprzednich iteracji cyklu, tutaj sporo czasu spędzimy w otwartych lokacjach na zewnątrz. Tym razem możemy również swobodnie powracać do wcześniej odwiedzonych miejsc, jak i będziemy mieli okazję do swobodnego dryfowania w bezkresnej próżni kosmosu. Widoczki do dziś cieszą oko. Bowiem mimo upływu 5 lat, Dead Space 3 nadal wygląda znakomicie, choć pokryta grubą warstwą śniegu planeta nie powala zróżnicowaniem. Pod tym względem dwójka wypadała zdecydowanie najlepiej. Braku różnorodności nie ratuje również backtracking. Wielokrotnie, nie z własnej woli, będziemy musieli wracać do znanych nam już miejscówek. Najważniejszą cechą trójki jest jednak jej tempo i większe położenie nacisku na akcję. Strzelać będziemy często, a trup ścielić będzie się gęsto. Z tego też powodu dostaliśmy do dyspozycji system craftingu broni. W tworzeniu wymyślnych pukawek ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia i znalezione przedmioty. Serio, nie przesadzam. Karabin z podręcznym shotgunem i wyrzutnią rakiet na silniejszych przeciwników? Spoko. Pistolet z miotaczem ognia i plazmowym bagnetem na bliskie starcia? Jak najbardziej. Gwoździarka z granatnikiem? Dlaczego nie? Oczywiście to nie wszystko. Można zmieniać typy amunicji, dodawać specjalne efekty typu staza czy eksplozja. Naprawdę, opcji jest całe mnóstwo. Podczas gry znajdujemy szkielety broni jako podstawę do zabawy, a także schematy, wszelkie dodatki czy ulepszenia, jak i zasoby potrzebne do craftingu. Bawić się tym całym osprzętem możemy w warsztatach. Z początku może wydawać się to skomplikowane, ale spokojnie, nie ma tam nic nadzwyczajnie ciężkiego. Każdy z was będzie mógł pobawić się w inżyniera zabawek do eksterminacji nekromorfów.
I nie tylko. Poza znanymi nam maszkarami i całym stadem nowych typów nekrusów, wymienimy się również ogniem z przedstawicielami rasy ludzkiej. Na szczęście takie etapy występują stosunkowo rzadko. Pozostaje kwestia amunicji, a ta została rozwiązana w bardzo prosty sposób. Naboje zunifikowano do jednego typu i trzeba się bardzo postarać, by się z nich wystrzelać. Co jeszcze? Możemy robić role niczym w Dark Souls, a także kryć się za osłonami. Obu funkcji używałem raczej rzadko, nie są szczególnie przydatne. Ostatnią wartą wymienienia nowością są misje poboczne. Jest ich niewiele, a my w całości przeszliśmy wyłącznie jedną. Pozostałe tylko zaczynaliśmy i do tego momentu wyglądały dokładnie tak samo jak ta pierwsza, też więc odpuściliśmy. W skrócie, są to relatywnie trudne lokacje pełne zagrożenia w formie pułapek i nekromorfów. Jeśli uda nam się przedrzeć do końca, zdobędziemy wartościowe i unikalne przedmioty. Tyle. Dodam tylko, że znajdują się tu również sidequesty stricte pod koopa. Co prawda nie graliśmy w nie, ale są. Cała reszta gry to stary, dobry Dead Space. Idziesz, tłuczesz na miazgę monstra, rozwijasz swój ekwipunek, walczysz z bossami i czasem rozwiążesz jakąś niby zagadkę. Nie ma tu żadnych specjalnie zaskakujących nowości poza tym, co już wymieniłem. Z perspektywy czasu brakuje mi tego typu horrorów. Naprawdę wolałem te prostackie straszenie i wybijanie zastępów wrogów niż dzisiejsze pseudoambitne indie symulatory chodzenia. Takie Dead Space'y były przynajmniej rozrywkowe i ciekawe. Przy Walking Simach zwyczajnie przysypiam, a kolejne gry inspirowane produkcjami Frictional Games już nie robią żadnego wrażenia. Chyba nie tylko na mnie. Powtórzę się więc któryś raz z kolei, nadal mam nadzieję, że twórcy gier AAA wrócą do tego gatunku, nawet z grami akcji, byle byłoby to w końcu coś wartego uwagi. A czy trzecia część tego cyklu jest warta uwagi? Jak najbardziej. Nie jest to jakiś wybitny tytuł, ale to naprawdę solidny akcyjniak. Może czasem zbyt dużo tutaj akcji. Mimo wszystko nie rozumiem tych wszystkich żali. O ile recenzenci ocenili trójeczkę dość dobrze, o tyle gracze są jakoś wrogo do niej nastawieni. Jeśli więc zniechęciliście się opiniami i pominęliście trzecią martwą przestrzeń, może warto się nią dziś zainteresować. Ja ze swojej strony polecam, jeżeli oczywiście nie poszukujesz strachu, tutaj go nie ma. Chętnie poczytam wasze komentarze na temat tej pozycji. Być może wyjątkowo mi się gra spodobała, a faktycznie są tu jakieś ogromne wady, które przeoczyłem, bawiąc się w koopie. To wszystko, co mam do powiedzenia, więc żegnam was i do następnej recenzji.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.